Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SkowronV. I nastał wielki fail, albowiem nagrałem już odcinek, który się okaże być ostatnim. Nie wiem, czemu dźwięki z gry się nie nagrały, teraz nagrywam jeszcze raz, muszę wczytać od momentu tego. No i no niestety, nie poznacie moich reakcji, jakie były, bo już wiem, co będzie i... Ech, mech. No lipa. Nie wiem, czemu się dźwięki z gry nie nagrały. Się wiem, ale z jakiej paki ktoś tam mi coś przestawił, przecież to jest nierealne, ja nic tam nie zmieniałem. I teraz mimo wszystko, mimo tego, że już jestem prawie pewny, że jest dobrze, to i tak teraz zrobię pauzę i się upewnię, czy faktycznie, kurwa, ten dźwięk zjebany. Przepraszam. No, sprawdzę, czy jest dobrze. A więc okazuje się, że jest wszystko w porządku. Zatem zabieramy się do ukończenia tej oto wspaniałej, średniej gry. Zresztą przypomniało mi się, że już to czytałem, więc... Cóż, mech. No, lipa. Lipa, lipa. Takie faile już się zdarzały nieraz, jak nagrywałem różne inne rzeczy. No ale tutaj to jestem bardzo zdenerwowany tym. Na przykład teraz takiego WTF-a miałem w ogóle, co się dzieje. Cja. No i tak oto nasz Billy umiera, ale duch jeszcze szaleje. Nie, nie tylko nie kamerę. <laughs> Zabij mnie, ale zostaw kamerę. No i czy to nie wygląda tak, jakby ten duch po prostu w niego wszedł?
No dawaj, stary. No. Mogę iść gdzieś indziej? Mogę. Bo ostatnio od razu szedłem w tą stronę, mając nadzieję, że mnie ta winda gdzieś zaprowadzi. Gdzieś się gdzieś, na parter tym razem, że mnie zawiezie tam, gdzie powinna. No i w tym momencie już nasza postać idzie sama. Chyba że to tylko chwilowe. W ogóle jak on ma na imię? Już zapomniałem. Teraz pytanie, czy mogę się wrócić? Mogę, ale... No mniejsza. Wiem, jak to się skończy i szczerze bardzo chętnie bym tam nie szedł. Ale gdzie indziej mam iść? To jest chyba jedyne wyjście. Zresztą jeszcze jak ta postać idzie tak wolno, to nigdzie by mi się nawet nie chciało kręcić teraz. Skakać się nie da, nie da się kucnąć. Postać kuleje, jakby była cała połamana. Tak. Ten duch ewidentnie jest w jego ciele. To jest aż dziwne, te dźwięki. Hello.
Gott im Himmel. You have become the host.
Gott im Himmel.
Jesus God, what is that thing? Get it!
Nie, ducha było słychać jeszcze, no nie? Jeszcze słychać go. Ciekawe. No. No to cóż. Tak jak mówiłem to za pierwszym razem, który zresztą się dobrze nie nagrał, to tak jak to również teraz powtórzę kilka rzeczy dotyczącej tej gry. Moja ocena. Ta gra jest nadzwyczaj dobrze oceniana. Tam 8, coś na 10.
Szczerze troszeczkę za wysoka ocena moim zdaniem. Gra jest dobra, ale bez przesady. Maksymalnie 7 na 10 bym jej dał. No, moim zdaniem Amnezja The Dark Descent była lepsza. A Machine for Pigs też była niezła, ale trochę gorsza. Penumbra też jest świetną gierką, której nie nagrywałem zresztą i raczej nie będę nagrywał. Będę się starał raczej nagrywać gry, w które nie grałem, żeby nie powtórzyła się sytuacja jak z pierwszej Amnezji na moim kanale. Jak coś, to każda kolejna gra, która jest na moim kanale, oprócz Twierdzy, była nagrywana, przechodzona przeze mnie pierwszy raz. No, a ogólnie co mogę więcej powiedzieć? No, grafiki ciężko mi tu ocenić grafikę, ponieważ grałem na chyba najniższych albo średnich. No mam drewnianego kompa, jak już mówiłem. Gierka całkiem, całkiem godna uwagi. Czy godna polecenia? Powiedzmy. Tak więc dziękuję bardzo wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Jeżeli nie, to również o tym dajcie znać. A ja się z wami żegnam i pozdrawiam. SkowronV. Życzę miłego dnia. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze zostaję do końca napisów. A wcześniej sobie tak herbatkę siorbałem, a teraz się skończyła.